No siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony, Money Makes Money. Dzisiaj zrobimy sobie airdrop info, ponieważ nazbierało się tutaj kilka rzeczy, kilka mamy aktualności, kilka NFT-ków nawet będziemy sobie odbierać, także z tym pozytywnym info zapraszam oczywiście na intro! Dobra, pierwsze co, jeśli używaliście ze mną Acala, jeśli dawaliście tutaj pulę płynności, pokazywałem to w tym wideo, tutaj u góry wam je podwieszę, to jak wejdziecie sobie na portfolio i na NFT, to tutaj powinien wam się już pojawić ten NFT za właśnie dawanie płynności, bo to jest NFT dla Early Adopters. A poza tym, no resztę, jeśli chcecie sobie odstejkować i wyjąć tą płynność, to możecie tak zrobić, ale nie do końca jeszcze można to zrobić, bo tutaj oni mają ten loyalty program i loyalty program kończy się pod koniec sierpnia, więc ja tutaj akurat zostawię to, co mam i dopiero wtedy będę to odstejkowywał. Dobra, lecimy dalej. Staffy Hub, tutaj robiliśmy sobie już ten testnet. Jeśli nie robiliście, no to polecam sobie sprawdzić, bo zaczynają się tutaj pojawiać nowe opcje i już niedługo będzie trading. Także jeśli tego jeszcze nie robiliście, to zapraszam tutaj na to wideo o testnecie. Ja raz na jakiś czas tutaj wracam, sobie trochę poklikam, postejkuję i porobię tutaj różne rzeczy. Mam nadzieję, że ten testnet nam odpłaci. A tymczasem również tutaj airdrop, o którym Was informowałem w tym wideo tutaj. Jeśli zrobiliście swapa, no to jest tutaj do odebrania właśnie 100 tych tokenów MSN. Wystarczy tylko zrobić cross-chainowy swap jednego USDT z jednej sieci na drugą, więc działamy z tym. Trochę dziwny ten swap, ale no dobra, jedziemy. Zero fee niby tutaj jest. Dobra. Podpisujemy transakcję i ta transakcja pomoże nam się zakwalifikować również na przyszłe airdropy, bo te 100 tokenów MSN to jeszcze nie wszystko. Także chwilę tutaj musimy poczekać. Ja akurat robię tego swapa z Evmosa na Polygon i mam nadzieję, że mam tam na Polygonie jakieś matyki na odebranie tej transakcji, bo nie jestem do końca przekonany, jak to działa. Także testujemy teraz. No przejdzie to czy nie przejdzie, bo już czekam i czekam. Dobra, niech to się tutaj ładuje, a my tymczasem lecimy dalej, bo tutaj jest kolejny airdrop, o którym również Was informowałem oczywiście, ale będzie do odebrania za 3 dni dopiero. Możecie się tu podłączyć waszym Keplerem albo Metamaskiem chyba też, więc jak sprawdzicie sobie tutaj kliknięcie, to Wam pokażę, ile macie konkretnie tych tokenów WIND do odebrania.
I kolejnym airdropem będzie airdrop od Aqua. Będzie to airdrop dla stakerów Juno, jak i stakerów Atoma. No i oczywiście więcej info coming soon. I teraz tak, wbijamy tutaj na Levana. Jeśli używaliście Levany, jeśli graliście w tej gry, jeśli macie jakieś smocze jaja na Terra dalej i tak dalej, to można tutaj właśnie odebrać sobie NFT-ka. Tylko trzeba połączyć się, znaczy zapisać się najpierw do subskrypcji tutaj. Dobra, teraz dajemy tutaj sign up. I tutaj musimy się połączyć naszym Dragon Walletem, czyli jeśli macie te NFT-ki, no to powinniście już mieć zrobiony ten Dragon Wallet, o którym informowałem również w tym wideo tutaj. Więc teraz musimy tutaj wpisać nasze seedy i wtedy powinniśmy odebrać NFT-ka w formie jakiegoś smoka tutaj. Dobra, więc jeśli tutaj zrobiliście wszystko poprawnie, jeśli robiliście już ten Dragon Wallet, no to nie generujcie po prostu nowego, tylko wpiszcie te swoje seedy tam, gdzie jest Custom Seeds i zapiszcie się tutaj na tą listę. I doczytałem jeszcze na ich medium, że ten mint jeszcze nie jest dostępny. Po prostu musimy jeszcze trochę poczekać, jednak należy się tu połączyć tym Dragon Walletem, żeby później jak już zaczną budować na tym nowym łańcuchu, to wtedy te Rekt Dragony NFT będą właśnie do wymintowania dla nas. Z tym, że trzeba mieć ten Dragon Wallet. Także serdecznie zapraszam, a my lecimy dalej. Sprawdźmy tylko, jak ten, o, Mason już przeszedł. Mason przeszedł, czyli powinno być wszystko dobrze. Sprawdzę sobie tylko na Polygonie, czy doszedł ten USDC. No tak, no niby mam tu jeden USDC, także wszystko powinno być ok. Dobra, a ciekawe, jakbyśmy teraz chcieli to wysłać z powrotem sobie. Myślę, że nie zaszkodzi tutaj zrobić taką operację. Po co mi 1 dolar gdzieś tam na Polygonie? To sobie wyślę to po prostu z powrotem. Dobra, to tutaj niech się zatwierdza. A my lecimy dalej oczywiście. Tutaj mamy akurat Orbital Apes, czyli dla osób, które stejkują Evmosa i które wybrały akurat tego walidatora, możecie się tutaj połączyć swoim portfelem i sprawdzić, ile tych tokenów OAV będzie Wam się należeć. Orbital Apes jest to projekt NFT, który niedługo będzie wypuszczać swoją kolekcję. No i chciałbym takiego jednego przynajmniej małpiszona złapać dla siebie. Także ja w sumie swoje Evmosy oddelegowałem tam trochę do nich, ale mam też innych walidatorów, o których Was również informowałem na przykład w tym wideo. Dobra, i to już chyba by było na tyle. Nie będę Wam więcej zabierał czasu. Mam tu jeszcze jeden testnet w planach, ale nie wiem, czy dam radę jeszcze to dzisiaj nagrać. Także dzięki wielkie za obecność. Zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Siemanko, pozdrówki, yo!